Twojego Discorda już dawno usunąłem, więc sorry, a...
Bo nie masz, pajacu, odwagi, weź. Bo nie masz odwagi, kurwa.
I co, i co? I możesz tu, możesz tu pogadać, i co?
I co? I gówno.
Co nie...
No to ja tutaj nie będę wołał swoich ludzi, ani żadnych, tylko ty sobie, ty sobie mi nie groź. Bo ty jesteś dla mnie, ty jesteś dla mnie zwykłym po prostu pajacem.
<laughs> No i co powiesz jeszcze?
Ty sobie odstaw, nie wiem, alkohol, bo widać, że ci szkodzi.
Chyba odwrotnie, raz ci powiedziałem.
To jest, to jest, to jest raz, pajacu, a drugi raz to jest to, że kurwa, nie wiem, tobie chłopie,
Co, zrobisz mi loada? Zrób mi loada, nie?
ani ci będę robił żadnego loda, co ty chłopie, jakiś zboczony jesteś czy co?
W realu byś kurwa klękał na kolana.
Ja, ja ciebie poskarżę do sądu i zobaczymy, kto, to, kto w tym momencie wygra.
A na co mi ten sąd? Co ty, nawet nigdy, nigdy,
Ale ja cię, ale ja cię poskarżę, ale ja cię poskarżę i zobaczymy, kto wygra.
nigdy mnie kurwa nie widziałeś.
I z, ale ja ci po, ale, ale ja, ja cię poskarżę i zobaczymy, kto wygra. I zobaczymy, kto wtedy wygra. Bo ty nie będziesz mi mówił, że a ty mi możesz, a ty mi możesz, a ty mi możesz. Ja cię teraz, ja cię, ja, ale poczekaj, ja, ja, pajacu, ja cię teraz poskarżę, ja pajacu cię teraz poskarżę i zobaczysz, jak to jest.
Ja jestem, ja jest, jestem wolnym człowiekiem i, i możesz mi, możesz mi zrobić.
Bo ja mam twoje dane, mam twoje imię, mam twoje nazwisko.
W dupie masz wszystko.
No to jak ci tak wydaje, no to trudno, ale mam twoje imię, nazwisko i zobaczymy, jaki taki, jak, jaki taki ważny jesteś.
Tak, tak, może jeszcze, może jeszcze na komendę polecisz za pięć minut.
Ja nie muszę lecieć na komendę. Trzeba było sobie uważać na te słowa, co powiedziałeś.
Jak ja cię, jak ja cię kurwa nawet nie, nie wyzywałem,
Trudno, trudno, nie będę, nie będę z tobą dyskutował, nie będę z tobą dyskutował.
to czas były y, tamten
Nie będę z tobą dyskutował.
Sebol już dostał nagranie, więc
No i, i co? I, i gratki. Ode mnie też tobą dostał nagranie i co?
Cały czas wyzywasz kogoś, kurwa.
Dobra, dobra, trudno, trzeba by...
A gówno niedobre, bo kurwa nie jesteś cwaniakiem, nie będziesz. Pamiętaj to sobie.
No i, tru, no i trudno. I pamiętaj o tym, że trzeba było co się, trzeba było pamiętać, co się robi rano.
Co ty? Co ty? Jak ja rano nawet nie wchodziłem do ciebie, więc zamknij pizdę, ty.
Nie, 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 no ty do mnie nie wchodziłeś, człowieku. Ty wiesz o tym, co teraz mówisz?
Nie wchodziłem, bo o czternastej wstałem.
Ta, no, nie wchodziłeś.
Kurwa, mam świat.
Nie wchodź. Dobra, weź, weź chłopie, weź.
Mam świadka, o czternastej wstałem, kurwa.
Weź, weź chłopie, weź se, weź se, weź se tu do łówki bij.
We, weź. Weź się, kurwa, ogarnij trochę, dobra?
To ty się najpierw ogarnij.
Do czternastej ładnie spałem, więc...
Weź się ogarnij, człowieku.
No, no i co, kurwa, jeszcze powiesz, co?
Weź się ogarnij, chłopie.
Nie masz do, nie masz takich dowodów, ty.
Nie, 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 nie mam, nie mam nic, no nic nie mam.
Ty cipa jesteś, będziesz cipą, ty. Na YouTube'a cię wrzucę.